Prawdę mówiąc, ten odcinek robiony jest na szybko. Nie miałem za dużo czasu na przygotowanie go, tak więc niektórym osobom może wydawać się za krótki albo przynajmniej niewystarczająco długi. Dlatego też postaram się następny odcinek stworzyć trochę dłuższy. I zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym powiedzieć wszystkim niewtajemniczonym, że niedawno dobiliśmy do pierwszego 1000 subskrypcji na kanale. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że aż tak szybko pójdzie. Gdy wbiłem pierwszą setkę, wątpiłem w to, że uda mi się wbić ten 1000 tak do połowy roku 2017. Gdy miałem 200 subów, liczyłem, że ten moment nastąpi tak jakoś w okolicach końca grudnia. A skończyło się na tym, że 1000 skoczył 20 października roku 2016, za co serdecznie Wam dziękuję. Nie będę jednak robić żadnego specjalnego filmu informacyjnego, bo po co? Jestem bardzo ambitny, więc zrobię coś dopiero na 10 tysięcy. Ewentualnie jak będzie to wolno szło, to na 5. Ale wracamy do odcinka właściwego, w którym porozmawiamy sobie, jak już się po tytule można domyślić, o alchemii. Alchemia jest to przednaukowa praktyka łącząca elementy zawarte obecnie w chemii, fizyce, sztuce, semiotyce, psychologii, parapsychologii, metalurgii, medycynie, astrologii, mistycyzmie i religii. Wspólnym celem alchemików było odkrycie metody transmutacji ołowiu w złoto za pomocą kamienia filozoficznego, lekarstwa na wszelkie choroby, czyli tzw. Panaceum oraz eliksiru nieśmiertelności. Alchemię można uważać za bezpośredniego przodka współczesnej chemii. Można powiedzieć, że alchemia narodziła się w starożytnym Egipcie, gdzie wykorzystywano tę praktykę do balsamowania zwłok. W III wieku przed naszą erą żył sobie pewien Ptolomeusz II, będący władcą Egiptu. Za jego czasów w alchemii wymyślono wiele nowych idei, m.in. pomysł kamienia filozoficznego i eliksiru życia. Ptolomeusz sam był chory, przez co lekarze z jego otoczenia prześcigali się o to, kto wynajdzie lepszy środek. Dalej alchemią zajmowali się m.in. muzułmańscy uczeni, którzy przejęli kulturową spuściznę antyku, a w szczególności zaś pisma Arystotelesa. Pomijając trochę mniej znaczących faktów, powiem, że najbardziej znany arabski alchemik, którego imienia nie wymówię, a jedynie wspomnę o jego zachodnim pseudonimie Geber, wykminił, że niby każdy metal jest stworzony z siarki i rtęci, dzięki czemu możemy stworzyć dowolny inny metal poprzez manipulację tymi dwoma właśnie materiałami. Co jakiś czas temat alchemii pojawiał się i znikał, aż w końcu alchemia zmieniła się w chemię. Jednak pomimo tego twórcy fantasy nie tylko dorzucają do swoich dzieł co nieco alchemii. Dla przykładu w serii Gothic, o której już kiedyś wspominałem, alchemia to mistyczna i tajemnicza dziedzina zajmująca się produkcją mikstur o przeróżnych właściwościach. Rzemieślnicy parający się tą dziedziną są zwani alchemikami. Dodatkowo w grze pojawiają się również gorzelnicy, którzy wykorzystują alchemiczną wiedzę do produkcji alkoholi. Poza tym dla Wiedźminów alchemia jest jednym z ważniejszych elementów, którymi się trzeba zająć przed walką.
W świecie Wiedźmina polega ona na wytwarzaniu wiedźmińskich eliksirów o różnych właściwościach, mających pomagać w walce. Na przykład są to eliksiry, które pozwalają widzieć w ciemności, mieć lepszy refleks oraz koncentrację i wiele, wiele innych. Jednak są skutki uboczne. Taki wiedźmin, gdy walka się skończy, ma pewnego rodzaju zjazd. Brak sił i na przykład ból głowy to tylko wierzchołek góry lodowej. Jeden wielki kac na sterydach. Chociaż to i tak jeszcze nic, ponieważ dla ludzi wiedźmiński eliksir może okazać się zabójczą trucizną. Jeśli osoba, która takowy spożyła, nie umrze od razu, to można uznać to już i tak za sukces, jednak nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca, ponieważ i tak skutki mogą być katastrofalne na dalszą metę. Dzieje się tak, gdyż wiedźmini dzięki swoim mutacjom mają lepiej przystosowany organizm na różnego rodzaju trucizny i tym podobne sprawy. Dodam jeszcze, że wiedźmińskie eliksiry są przygotowywane na bazie bardzo mocnego alkoholu. I na koniec jeszcze dodam takie nietypowe odwołanie do alchemii. W anime pod tytułem Fullmetal Alchemist alchemia rozumiana jest jako sztuka manipulacji i zmiany przy użyciu naturalnej energii. Tworzy się ją za pomocą równej wymiany. Akt ten jest rozumiany jako zrozumienie naturalnej struktury, właściwości konkretnego materiału i tym podobnych, wykorzystanie energii do rozbicia struktury fizycznej danego materiału w stan plastyczny, tak aby można było z niego wykonać nową formę i wykorzystanie ciągłego przepływu tak, aby reformował materiał w nowy kształt. I to już będzie koniec tego odcinka. Jak mówiłem, nie jest to najdłuższy odcinek na świecie, ale w każdym razie mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Wbijajcie na fanpage, link oczywiście w opisie i udostępnijcie ten film znajomym, aby też się czegoś dowiedzieli. A wy trzymajcie się, do następnego, no i cześć.